Teraz warto omówić sytuację osłonięcia, to znaczy wróciliśmy do sytuacji z poprzednich filmików, w których przejąłem pionek miejsce za pomocą swoich pionków emocji niespełnione zakochanie oraz zazdrość, dosuwając na drugi skos do pionka miejsce. Teraz różnica jest taka, że po dwóch liniach prostych, to mogą być również te dwa pola, po minimum dwóch polach w linii prostej do tego pionka znajdują się pionki tego samego gracza, to znaczy tutaj praca i podróż. Wówczas pionek miejsca jest osłaniany, czyli w momencie, gdy minimum dwa piony w linii prostej tego gracza stoją do pionka osłanianego, nie podlega on ani zbiciu, ani przejęciu w tym wypadku, a gdyby był to pionek specjalny, nie podlegałyby również zbiciu, to znaczy ten pion pozostawałby na planszy.